Krucza Skała w Lubawce. Skocznia narciarska zbudowana w 1924 roku w ówczesnym Ulensdorfie, dzisiejsze Ulanowice. Była jednym z międzywojennych ośrodków treningowych już w latach 30. Wykorzystywana była podczas przygotowań do igrzysk w Garmisch-Partenkirchen. Po wojnie obiekt był kilkukrotnie przebudowywany. Dużą modernizację przeszedł w 1984 roku. Kolejne prace wykonano w 1998, a w 2016 skocznia odzyskała świeży kształt i została oficjalnie otwarta po remoncie. Przez dekady gościła lokalne i regionalne zawody oraz treningi młodzieżowe. Jej rekordy to 96 metrów Czecha Antonina Hajka i Jakuba Kota. Te rekordy przypominają, że to mały, ale znaczący kawałek polskiej historii skoków. Dziś Krucza Skała pozostaje jednym z najstarszych istniejących obiektów tej klasy w Polsce. Symbolem lokalnej tradycji i szansą, by tchnąć w region nowe życie narciarskich zawodów. Skocznia robi naprawdę imponujące wrażenie. To jest niby punkt konstrukcyjny 85 metrów. Ale gdy jest się na miejscu, to jest to naprawdę gigant i tutaj dopiero widać, z jaką odwagą skaczą ci skoczkowie. To jest naprawdę coś niesamowitego. Tutaj mam miejsce, gdzie cały ten urobek, bo tutaj te skały były wysadzane, żeby w ogóle zrobić tą skocznię w 1924 roku. I cały ten urobek stąd był wykorzystany do budowy drogi między Lubawką a Chełmskiem Śląskim.
No, wrażenie bardzo pozytywne, choć na pewno przydałaby wam się mniejsze skocznie, gdzie młodzież by mogła rozpoczynać swoją przygodę ze skokami. Oczywiście ta skocznia robi wrażenie, jest bardzo duża i to już jest bardziej dla zawodników zaawansowanych, więc pewnie w przyszłości reaktywacja fajna by była, ale w tym momencie warto by było zastanowić się nad tym, czy nie wybudować tutaj mniejszych skoczni.
No cóż, może wejdziemy tam na samą górę. W końcu kijki mam, może oddam skok. Albo skok, albo stolec, coś oddam. Gdy podchodzimy, wyraźnie widać, że jest tu taki wyrobiony tor i to jest tor zrobiony przez chłopaków, co jeżdżą na krosach. Wjeżdżają sobie tędy albo zjeżdżają.
I tak to wygląda. Ło, panie. To tutaj o kulach przy tej stromiźnie to tak średnio bym powiedział, tak średnio. Ale nuż się uda. Już lepiej chyba iść nie tymi schodami, tylko z boku, bo z boku to jeszcze no problemu. No ale będę chciał wejść tymi schodami. Jak widzicie, no ten obiekt, mimo że były jakieś próby jego tutaj takiego wskrzeszania, tak, odbywały się zawody, to jednak na chwilę dzisiejszą to wygląda tak sobie. Schody ewidentnie zrobione nie pode mnie, bardzo wysokie i jeszcze z taką kratką. I o kulach ciężko iść, ale powolutku, powolutku. Skąd tutaj na skoczni wysoko w górze kawałek, no, kafla takiego od pieca. W lesie obok skoczni również napotykamy na takie bloki granitu. Widać wyraźnie, że były kiedyś przywiązane normalnie zaprawą. Stanowiły część jakiejś budowli. Okej, dotarliśmy. Jesteśmy na półmetku. Jesteśmy na zeskoku, na progu. I dalej to wygląda tak. Generalnie widać, że skocznia fajnie była modernizowana, że był potencjał. Był tutaj Adam Małysz, ale wszystko ucichło.
6. Zbigniew Obrochta. Numer 1. AZS Zakopane. Skoczył 66, 56, przepraszam, 56 metrów. 56 metrów.
Ja myślę tak, moi drodzy, że jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze, w tym wypadku na pewno nie małe. I tu ciężko jest winić gminę Lubawka, po prostu takie pieniądze nie zostały tutaj przyznane. Bo jak wszyscy doskonale wiemy, dzisiaj priorytetem dla obecnego rządu jest zbrojenie się po zęby kosztem służby zdrowia czy chociażby sportu. Musimy mieć największą lufę w Europie i skutki widzimy na każdym kroku.
I to miejsce też jest tego przykładem. Ten zeskok tutaj na końcu, jak widzicie, zakończony jest taką poprzeczką, żeby, nie wiem, nie zeskakiwać w okresie letnim. Nie wiem, co miał autor na myśli. No, względy bezpieczeństwa, których nie potrafię jakoś w tej chwili znaleźć. Nie mam pojęcia. Nie wiem, ile z tego jest rzeczywiście z okresu przedwojennego. Podejrzewam, że tutaj te trzy olbrzymie granitowe kamienie na samym przodzie. Reszta jest tutaj, jak widzimy, ulepiona. Jest to ten okres modernizacji tego, naprawy tak naprawdę de facto. Tak mi się wydaje. Tu mamy jakąś nadlewkę, jakieś łatanie dziur. No, był potencjał, tak? Był potencjał, tylko dlaczego to teraz co roku cyklicznie w miarę możliwości, że tak powiem, i pogodowych, i finansowych, nikt tutaj nie skacze? Przecież to by była taka atrakcja. To jest naprawdę fajnie zrobione. To nie jest zrobione tak, aby do przodu, tylko rzeczywiście wygląda to solidnie, ale niestety to jest wszystko na świeżym powietrzu, siłą rzeczy, więc jeśli nie jest to konserwowane, nie jest to zabezpieczane, nie jest impregnowane, więc no, nam się powoli to zaczyna już tutaj kruszyć, rozwalać. Jesteśmy już na szczycie. Widzimy, że coś tu zostało zdemontowane. Coś ewidentnie poszło na złom. Po rdzy, czyli po metalu, został tylko ślad na drewnie. I jesteśmy, moi drodzy, w takim pięknym miejscu. Tutaj ciary na plecach, jak się w ogóle na to patrzy. A co dopiero tutaj skoczyć, no wow.
<laughs> Inwalida na desce startowej. Świat się kończy. <laughs> Tutaj mamy miejsca, gdzie na różnych wysokościach były mocowane deski startowe, tak? Tak prezentuje się okolica powyżej. Mamy taki malowniczy dukt leśny. Fajne miejsce. Polecam na takie niedzielne wędrówki. Jak nie mamy co ze sobą zrobić, warto odwiedzić tą skocznię, bo naprawdę jest imponująca i nie patrzcie na to, że ona ma tylko kilkadziesiąt metrów tego swojego konstrukcyjnego zeskoku, tak? 85 czy tam 94. Nieważne, naprawdę robi wrażenie. Może tego tak na kamerze nie widać, ale tutaj nachylenie stoków naprawdę jest przeokrutne. Tam w dole mamy też jakiś dukt leśny. Idąc lasem w bezpośredniej okolicy samej naszej skoczni, widzimy dużo takich głazów. Są to głazy po eksplozji. Tak jak mówiłem na początku filmu, całą tą skocznię, ten zjazd, tą bulę, to wszystko oni tu rąbali za pomocą ładunków wybuchowych. Schodząc natrafiamy na takie dwa elementy granitowe, dosyć spore. I zobaczcie, że one idą w taki tutaj łuk. Nie wiem, czy to jest dla Was widoczne. Stanowiły część prawdopodobnie skoczni. Nawet jestem co do tego przekonany. Ich dokładnego przeznaczenia nie wiem, skąd mogły pochodzić. Prawdopodobnie gdzieś ze skoku. Ale ciekawe to. Widać tu wyraźnie obróbkę. I są spasowane.
Tu mamy kolejny element. Tak, te łuki świadczą o tym, że to był zeskok 100%. On później już w okresie powojennym zostało to podolepiane. Natomiast nie wiem, w jakich okolicznościach te elementy z samego zeskoku znalazły się ile? No jakieś 30 metrów. 30 metrów od samego zeskoku. Gdzieś zostały tutaj zrzucone, no bo co takiego mogłoby się zadziać? Tutaj kolejne. Widzimy tutaj fazowanie w ogóle kamienia. Też granit. 50 metrów poniżej napotykamy na kolejny fragment. Kamienny też, frezowany, jak widzicie. Też mamy granit, czyli stanowiło to również element samego zeskoku. Ostatni raz tutaj byłem jakieś 20 lat temu, ale jeszcze wtedy chodziłem jak młody Bóg. Ale byłem z rodziną i wiecie co, to tak pod kątem bardziej wycieczkowym. Nie zwracałem uwagi na detale, na to, co jest pod nogami. Dzisiaj sobie taką zrobiliśmy wycieczkę bardziej szczegółową. Przed nami mamy stanowisko sędziowskie. Wybaczcie, już nie będziemy na nie wchodzić, bo już mam dzisiaj po prostu trochę dość. Uwaga, podczas burzy wstęp na wieżę surowo wzbroniony. No podyktowane jest to tym, że jakby piorun strzelił, no to macie w sekundę naładowany telefon w kieszeni. Tutaj mamy regulamin. Bez wątpienia mamy dzisiaj jeden z piękniejszych dni tej jesieni. Nie wiem jak tam u was, ale na Dolnym Śląsku mgła, deszcze, a dopiero, nie wiem, od 2-3 dni mamy po prostu fajną jesień. Idąc w dół napotkamy kolejny fragment granitu. Tam w dole mamy kolejny fragment granitu. Zaraz zobaczycie. One po prostu się stoczyły. Myślę, że po wojnie gdzieś ta skocznia sama tak sobie istniała. Albo wandale ją gdzieś po prostu zaczęli niszczyć. Chyba już dzisiaj się nie dowiemy. W każdym razie elementy wyposażenia całej naszej skoczni, te przedwojenne, to są obok skoczni w lesie. Ludziska, to tyle z tego miejsca. Trzymajcie się serdecznie. Cześć.